Bąka.
Yeah.
Unfair Mario, start the challenge. I po dwadzieścia dolarów. Nie no.
No co ty?
Po pięćdziesiąt?
Jesteś ty.
To po ile?
Po pięćdziesiąt.
<laughs> Nie na tym. Mówiłem. Zabiję cię o kolce. Dołem spróbuj.
Nieprawda.
Spróbuj dołem.
Ale tu piszę, że jest spoko.
No piszę, a to i tak cię w ciula zrobi. Widzisz? A zapisują się te poprzednie.
A, ja już mam dwadzieścia trzy. O.
No to dobra, liczmy od... Czekaj, dobij, dobij, zabij się jeszcze raz. No i liczmy od teraz. No to wcześniej nasze próby, które i tak nic nie, nie tam nie przeszliśmy dalej, dalej niż w ogóle przez te dwadzieścia pięć levelów w ogóle.
Aha, fuck. Nie da się w lewo.
W lewo się nie, da się w lewo.
Bo...
Da się przejść w lewo, ale... Znaczy przejść tam, coś tam da się zrobić w lewo, ale co to nie mam pojęcia. Czekaj, co ciekawe
A, nie da się. Hopa!
coś się w lewo robi. Dobra, idź w prawo, tak jak Mario nakazuje. Zjebałeś.
To gra jest głupia.
<laughs> Ona jest niesprawiedliwa. <laughs> Mówiłem ci.
A!
<laughs> Już jest wkurzenie. <laughs> Dobrze, że nas nie widzicie, bo będzie widać ten rage, to wszystko.
No nie, zapomniałem. Na pierwszy nie wolno. Jakie gówno. Tu mogę. Na pierwszy nie mogę. Chłe, chłe. A.
<laughs>
Nie chcę w to grać.
Ej, no spokojnie, szkoda klawiatury. <laughs> Jeszcze byś pieprzył.
O, patrz! Lagi Jesus.
Lag a ball. Lag a ball. Górą i teraz dołem. Dołem!
No chciałem! Wszystko na tym przejdę.
No jasne. Nie ma. Doł! A tam nie był checkpoint czasem? Bo czasem, czasem są checkpointy.
Nie wiem. W tej grze? No co ty?
Tak. Są, są. O, jest checkpoint. Musisz na niego wejść.
No wlazłem.
Tak typo...
Pokazała się flaga.
No i jest light. I teraz będziemy od checkpointu. <laughs> Musisz to całe chapnąć. <clears throat> Na raz. Do dzioba.
A pierwszy chyba mogę. O.
O, pierwszy możesz. Uważaj, tam jest klocek, który się pojawi, a tam po drugie jeszcze chce zabić. O Boże. Hamusz! To cię zabije. <laughs> Mówię?
To nie dotknąłem tego chyba.
Ale to się ten, obszarowo.
Obszarówka.
No, obszarówka. Więc uważaj. Nie dotykaj tego dalej.
Chciałem.
Nie idzie na to wskoczyć, nigdy z tym klockiem nic zrobić.
He.
Hej, jeb. <laughs>
Chłe, chłe.
Heheszki. Uuu.
Aha, bo to ten klocek. Pojaw się. Za wcześnie. A. Uff.
Ale wiesz, o co chodzi, a dajesz się zabijać.
A, no co wiem, o co chodzi.
No wiesz, gdzie cię zabija, a dajesz się zabijać.
No zobaczymy, cwaniaku, jak to. A, zapomniałem o tym.
<laughs> Jeszcze dwadzieścia pięć śmierci masz. Zapomniałem o tym, a drugi raz w niego weszłeś pod rząd. Uciekaj!
Aha, uff. O, tam jest jeden, na którym się zmieszczę, dobra.
Nie, i tak cię zabije kolec.
Nie, ale...
Kolec wyskoczy. Musisz to na szybko.
Teraz mogę, dobra, dobra.
Teraz to żeś zrobił na szybko.
Stop! Hehehe. Hehehe.
Najgorzej jak cię goni... Najgorzej jak będzie cię później gonił duch. To nawet jak zbierzesz flagę, to i tak cię zabije. Bo musisz to dużym wyprzedzeniem czasu.
No i co?
<laughs> No i to, że jest drugi level dopiero.
Watch out. A.
Dopiero.
Aha, nie.
<laughs>
Nie, bo spację nacisnąłem.
Strzałka była tam, <laughs> której nie ma... Teraz. <coughs> Nie przejdziesz tego.
A tak, a...
Tak, to że nikt nie ma. <laughs>
No come on.
Musisz przeskoczyć most.
Czyli mogę na moście.
Tak. No nie polecałbym czegoś takiego. Ja część znam, część wiem gdzie są, ale nie wszystkie.
No wiesz, no to sobie możesz, kurde. I tu jest watch out.
Spadniesz. Jak wyjdziesz teraz. Chyba. A nie mam pewności.
Hehe.
Zabiję cię tutaj.
A.
Ja nie pamiętam tych dalszych leveli.
Tak, tak.
No. sześć sześć. Jeszcze, jeszcze jedenaście.
Aha, jeszcze to.
Tfu, dziewięć. Co ja gadam. Teraz chyba osiem. Czy coś takiego.
Musisz jumpnąć. To tu nie wiem, nie powiem ci. I to, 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 to cholerstwo będzie cię próbowało zabić. Ten taki posążek, co tam był.
Mówię, że duch.
No, ale dusz, duszek to jest inny level w ogóle, jak cię całą, cały level duch goni i musisz wszystko na sprincie robić. Że wiesz, musisz wszystko zapieprzać, nie? I to cię chyba spróbuje zabić, tak mi się wydaje.
Że jak mam... O.
Wiem?
No come on!
<laughs> Czekaj, ile śmierci? Jeszcze cztery.
Jak mam to przejść?
Nie wiem. Tego ci nie powiem, bo nie pamiętam. Nie wszystko pamiętam. O, ktoś się drze. Po coś. Mi się zdaje, że to trzeba po prostu na górę tam skoczyć jakoś.
No jak na górę, jak są kolce.
Ale są kolce chyba tylko do połowy, tak mi się wydaje. Że tu są i tam są do połowy. Tylko od połowy są tutaj chyba. No i teraz tu.
Haha, a.
<laughs> Dobra, jeszcze jedno życie masz.
Ale nie, ja.
<laughs> Teraz ja spróbuję. Teraz moja kolej.
To jest głupie.
<laughs> Teraz ja spróbuję to przejść. Aha.
<laughs> Jaki noob, jaki noob.
Mm. O, ty! Aha, bo to tam. Dobra. Aha, drugi raz to samo miejsce.
Ty jesteś słaby.
Nubsterstwo. Najlepiej się komentuje <laughs> niż gra, kurde.
No.
Uwaga! <coughs>
Nie możesz zasłodzić?
Ktusi mnie, cholera.
Dobrze, może zdechniesz.
Ej.
Ale ty jesteś słaby, nawet nie doszedłeś do tego posążka. No.
<laughs>
Oj, o!
Daj, jeszcze spadł z półki. Nie połam się. Nie, nie.
No wejdź na to, lamusie.
No wiem, ale nie chciałem spaść.
No tu się drugi pojawia jeszcze. Nie, nie!
Aha, zapomniałem o tym, lol. Tobie to mówiłem, a sam zapominam, że cię zabiję. Fucking hell. Dobra, mi się udało. Tu. Tu.
No cofnij się.
Acz, jaki fartuch w ogóle. Co ja muszę to tak... Hmm.
I na drugi chyba możesz wejść. Nie, nie, nie krępuj się.
Właśnie tak, też tak...
I tu musisz przeskoczyć.
Checkpoint! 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 <laughs> Tak blisko! Fuck.
Świetnie.
Tak blisko. A tak daleko.
Jupi.
Nie!
Dobra, ja tu jestem specuś.
A nie pamiętasz, na którym było. To jest właśnie dla takich frajerów jak ty.
Właśnie chciałem to wykorzystać, że to mogę przeskoczyć, że...
No cześć, jeszcze jeden masz.
Ale wolę skakać. Co to było?
Zlamiłeś.
<laughs> LOL, zladziło.
Skoczyłeś na ten.
Ale zladziło, takie było.
A tak, jasne.
Ej, no zladziło!
No pewnie, że to. O, wiem.
No. A, teraz to spieprzyłem. Przy krzaczku.
Skoczyłeś.
Nie. Mario. Bo się inaczej policzymy. Przecież... A.
Obszarówka!
No, obszarówka, niestety. To chyta strasznie obszarowo. To zrobię inaczej. Wycwanię się.
Zlamisz.
Wycwanię się.
O, ale się wycwalił. I tu zeskocz na dół.
Wiem. Kolce! Zapomniałem!
Na drugim.
No. No zahacz to. Nie. Eee.
Trollololo.
A. A. Ale to już większość pamięta się człowiek tutaj, wiesz, to już na pamięć wykuwa. Tu mi się nic nie grozi. Nie licząc tego. Kurwa. Będzie miał do pikania, jak się zaraz. O! Brygadu Leviosa. Czekaj, tu było kolce, duszek. Tu mogę spaść. Tu mogę... Przeskoczyć.
No drugi jest zarąbany.
Delika... Yy, coś mnie zablokuje. Wiedziałem! To było oczywiste. To ta gra jest wredna.
<laughs> Ale... Lamus.
A, dobra, cicho.
A, lama. Lama, lama, lama.
Ale doszłem do checkpointa.
Lama, lama, lama.
Tylko mnie zrzuciło. Więcej niż jedno zwierzę jest. <laughs> Więcej niż jedno zwierzę to lama. I ta muzyczka mi się zapętla w głowie. What? Nie. A gdybym...
No, i wskoczysz.
Tam jest ten, tam jest ten klocek?
Tam gdzie jest trzech, tak.
Tam jest ten klocek? Mówiłem? Kurwa. Mówiłem, że tam jest klocek.
No tak, ja ci też potwierdziłem to. A w niego i tak skoczyłeś.
Ale chciałem sprawdzić.
<laughs>
Upewnić się. Nie, ko... A, za mocno. Znaczy za daleko w sensie. Tu sobie spadnij. Nie, nie szalej, nie szalej. Ej, chłopie.
No, no, no.
Ten duszek jest dziwny. No nie było go w Mario normalnym.
Na drugim schodku są kolce pewnie.
No ja smyrnąłem tylko. To wystarczy smyrnąć. Patrz.
No widzisz, tu już mamy opanowane to. Jak, co, gdzie. Tylko teraz muszę... Jakby to... Mario! Nie, chciałem wrócić, ale... Nie wiem, ja nie mam pomysłu, jak to ominąć. W jednym miejscu jest...
Chciałem wrócić. <laughs>
Chciałem o, to ten...
O, chciałem się... O!
O, to uruchomić.
W powietrzu chciałem wrócić.
Kurwa! Chciałem to uruchomić.
W powietrzu chciałem wrócić.
Chciałem, nie, w Mario tak się da. Ale nie takim hardcore level. W ogóle wiesz, że to jest drugi poziom dopiero.
No way.
Tu już dochodzę lightowo, ale nie mogę tego... Jest!
Jest szaleństwo.
Jest! Jeszcze jedna.